Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Dwudniowa impreza w Opatowie cieszyła się sporym zainteresowaniem, zwłaszcza niedzielna część koncertowa ściągnęła tłumy mieszkańców z całego regionu.
Bardzo się cieszymy, że po dwuletniej przerwie mogliśmy
Po 2 latach przerwy dni gminy Łęka Opatowska wróciły!
znowu się spotkać na imprezie plenerowej. W tym roku gościliśmy w Opatowie.
No muszę powiedzieć, że to była uczta nie tylko dla tancerzy, ale również dla tych, którzy chcieli się po prostu pobawić, spędzić miło czas z swoją rodzinką.
Dokładnie, ze swoją rodziną.
To kolejna impreza to dożynki gminne, gdzie tym razem i kto wystąpi?
Dziki, dziki zachód.
Tak, kolejna impreza plenerowa to dożynki w Biadaszkach.
W Biadaszkach widzimy się.
Wystąpi Gwiazda Wieczoru Kordian.
Będzie petarda, słuchajcie, już was zapraszamy, bo to jest tuż, tuż impreza. Kiedy?
20 sierpnia.
Zapraszamy.
W sobotę punktem kulminacyjnym wydarzeń był jubileusz stulecia Płomienia Opatów. Odbył się także czwarty bieg uliczny. Świetny koncert zagrali lokalni artyści Karolina i Michał Krawiec oraz Marcin Moska. W niedzielę ton nadawały występy i koncerty. Na scenie prezentowali się lokalni artyści różnego pokolenia. Były także pokazy cyrkowe i animacje. Do zabawy porwał wszystkich defis.
Jak za dawnych lat pomówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię. Was jeszcze poprosić zespołu zabawy. Wy pięknie potraficie się bawić i tak trzymajcie. Jesteście uśmiechnięci, pięknie współpracujecie. I o to chodzi. Jeszcze raz! Oczywiście nie omieszkamy sprawdzić, jak publiczność zapamiętała refren i jak głośno dla zespołu zaśpiewa. Jak za dawnych lat pomówmy, pociesz mnie.
Niewątpliwie największą gwiazdą drugiego dnia był Gromee.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.